Cześć i witam w pierwszym odcinku wymyślonej przeze mnie autozagadki. Jest to zabawa, takie właściwie wyzwanie, które polega na tym, żeby odgadnąć, jaki to samochód na podstawie pokazanego zdjęcia. Wydaje się proste? Zobaczymy. Z każdego zdjęcia usunąłem logo i jakiekolwiek napisy, które mogłyby pomóc odgadnąć, jaki to samochód. Do tego wśród dziesięciu przygotowanych przeze mnie modeli pięć będziemy musieli zgadnąć po wyglądzie z zewnątrz, a pięć po tym, jak wygląda środek auta. Zaproponuję do tego prostą punktację. Jeden punkt za zgadnięcie, jaka to marka samochodu i dodatkowo dwa punkty za zgadnięcie modelu, czyli łącznie trzy punkty za każdy samochód. Samochodów będzie dziesięć, więc trzydzieści punktów do zdobycia. Po obejrzeniu filmiku dajcie proszę znać, czy taki pomysł Wam się spodobał, czy warto to kontynuować, czy wybrane przeze mnie samochody były za łatwe, za trudne, a może w sam raz. Jestem ciekaw, ile mieliście punktów. Dajcie znać w komentarzu. No to koncentracja i zaczynamy! Pierwsza autozagadka, tutaj akurat zaczynamy od wnętrza samochodu. Zaraz usłyszycie pięć sekund odliczania. Koniec czasu, a poprawna odpowiedź to Volkswagen Passat. Tak wygląda z zewnątrz, jest to rocznik dwutysięczny, czyli przypomnijmy punktację, jeżeli ktoś zgadł, że to Volkswagen, no to jeden punkt, a jeżeli dodatkowo wiedział, że Passat, to jeszcze dwa punkty, czyli ma łącznie trzy punkty. Jeżeli ktoś zgadł, że Volkswagen, ale na przykład pomylił z Golfem, no to zostajemy przy jednym punkcie. Zagadka druga, teraz na zmianę z zewnątrz, rozpoczynamy odliczanie. A jest to Saab dziewięć pięć, tutaj z dwa tysiące pierwszego roku. Gratuluję tym, co zgadli, bo jest to model niezbyt popularny na polskich drogach, chyba nigdy zbytnio nie był i to jeszcze tutaj w wersji kombi. No to pora na trzecią zagadkę, przyjrzyjmy się temu wnętrzu. Poprawna odpowiedź to Fiat pięćset. Śliczniusi Fiacik z dwa tysiące osiemnastego roku. Już trzy samochody za nami, rekordziści mają zebrane dziewięć punktów. Idziemy dalej. Numer cztery. Odliczamy. Opel Insignia z dwa tysiące dziewiątego roku i jestem pewien, że kierowcy z większym doświadczeniem na bank zgadli, bo był to najczęściej spotykany nieoznakowany radiowóz. Numer pięć i wnętrze, a cóż to za klasyczne kształty. Jest to Mercedes W sto dwadzieścia cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Legenda taksówek i niezawodności. Ach, teraz już takich nie robią. Szósta zagadka, no ciekawe nadwozie. Jest to Alfa Romeo Brera. To, że Alfa sądzę, że zgadli wszyscy, ale że Brera to już nie sądzę. Numer siedem, czas na wnętrze, odliczamy. A to popularna w Polsce Dacia Duster z dwa tysiące piętnastego roku. Ósmy samochód, muszę przyznać, jakoś dziwnie wygląda bez znaczka, odliczamy.
A to Peugeot dwieście osiem z dwa tysiące osiemnastego. Numer dziewięć, ostatnie wnętrze, ale wydaje mi się, że wcale nie najtrudniejsze. To Audi A trzy z dwa tysiące trzynastego roku. I na koniec nostalgicznie, ale ładny egzemplarz udało mi się znaleźć. A to Fiat Uno z dziewięćdziesiątego drugiego roku, swego czasu bardzo pożądany i popularny. Mam nadzieję, że pierwsza autozagadka się Wam podobała. Czekam na wszystkie wskazówki i komentarze. Pozdrawiam.